Stasiu, do ciebie tu przyjeżdżają turyści nawet z Danii.
Bo niestety po gradzie. Tak, z Danii. Dzisiaj był też taki marynarz, co opłynął cały, cały świat nasz, całą kulę ziemską. Nie jest płaska niestety, on też to potwierdza. <laughs> Także to jest normalnie kula i da się opłynąć.
Ale...
No chyba że jest płaska ziemia, a naciągnęli na kulę, jak to się mówi. <laughs>
No i ten marynarz trafił do ciebie w jakim celu?
A, to właśnie przez to, że widziałem, że odkaża tak chleby, bo to na taką wyprawę trzeba odpowiednio przygotować żywność. I ta żywność musi być odkażona, żeby nie zapleśniało, wytrzymało. I właśnie odkażał tym spirytusem chleby i ode mnie dostał takie pakowane specjalne, takie jak ma wojsko, które wytrzymują długi termin i można je odświeżyć, gotując lub w piekarniku piekąc i ma się świeżutki chleb. I to się idealnie nadaje na taką wyprawę, więc to jest taka fajna sprawa.
No to ja będę następnym razem miał wyprawę, to dowiesz się.
To jedzenia u nas zawsze nie brakuje przecież.
I wytrzyma.
Zresztą nieraz u nas jadłeś przecież, to wiesz jak jest. Tutaj te duchy są właśnie, to ta właśnie sztuka moja. No się powiększa ta ilość, wcześniej był tylko duch. Doszedł jeszcze jeden taki durny pomysł. Jak to moja żona mówi, mógłbyś pić jak reszta. <laughs>
<laughs> A tego nie robisz?
A tego nie robię. Tu jest taki moai plus maszt. Maszt ten z nazwami, on ma może tydzień.
O, ten to się rzuca w oczy.
On ma może tydzień. Ale tu jest moai właśnie takie.
Ile on ma tydzień?
Tydzień ma ten słup, a moai będzie miało zaraz rok.
Ten słup.
Bo w sierpniu go rok temu zacząłem, miesiąc szlifowałem tarką do ziemniaków, bloczki suporeksowe i zostało sklejone wszystko. A to wszystko ze względu na to, że podróż na Wyspy Wielkanocne jest dużo droższa niż zrobienie takiej rzeźby. Taniej wychodzi to zrobić. No i jak to mówił Himilsbach, dlaczego on nie chce być poetą? Bo poezją się ktoś może podetrzeć, a on był kamieniarzem, jego wytworami kamieniarskimi nikt się nie podetrze. No to ja też zrobiłem coś, czym się nikt nie podetrze.
No nie, no.
<laughs> On bardzo stary jest, wiesz? On zaraz będzie miał niedługo 100 lat. <laughs> Jeszcze za 20 lat będzie miał 100 lat.
Stanisław Nicewicz. Witam serdecznie. Moim...
No hej.
Hej.
Mieliśmy przywieźć piątkę i miałeś jechać. A teraz zdradźmy tajemnicę. Ile już czasu tutaj jesteś?
2 godziny.
<laughs> To ta piątka długo trwa. Idziemy po jajka.
Idziemy po jaka gmina Szudziałowo, piękna miejscowość Knyszewicze. O, odpala jeszcze?
Pewnie. 2 dni temu nawet robotę miał. Także ciągle w użyciu, tak?
Gdzie, naprawdę?
28 to jest sprzęt, który musi odpalić. No, możemy nawet uruchomić. On może nie wygląda, ale silnik jest zawsze zrobiony. Procedura uruchamiania jest taka, że trzeba troszkę tutaj się przejść, podpompować ropę, olej napędowy, do momentu, aż się zaworek otworzy. O, już go słychać. Później następna rzecz to jest gaz do dechy, sprawdzenie, czy jest luz, grzanie świec, bo mam w nim świecę i zaraz zobaczymy. Powinien odpalić bardzo ładnie.
Jak widać chodzi bardzo ładnie i ładnie odpalił. Idziemy do marketu.
Idziemy. Ale warzyw.
No. Tak, to nasz mniejszy ogród. Mamy jeszcze drugi większy.
Stasiu, ale to czyja to jest?
To Joanny, znaczy ja tutaj zajmuję się też trochę tym ogrodem na zasadzie takiej, że kultywacja, przewrócenie ziemi, nawożenie.
Działka twoja, czy żony? Ale jak...
Pielenie to nie moja bajka.
Ale dużo pracy to wymaga.
Joanna jak zwykle no, próbuje wypielić ogród, no ale zawsze jacyś goście czy coś przerywają tą procedurę pielenia, więc jak widać troszkę zarośnięty jest. Ale też jesteśmy zwolennikami, pierwsze pielenie ważne, drugie pielenie ważne, a trzecie niekonieczne, ponieważ trzyma dobrze wtedy ziemia wilgoć, więc ogólnie warzywa już sobie teraz poradzą z tym zielskiem. Idziemy zobaczyć, gdzie są w kurniku jajka. No niektóre przyszły już spać, zobacz, za wcześnie. Jedna kura znosi tutaj, zobacz, zawsze jajko dla mnie. Tylko może kamera zgłupieje, bo ciemno. Tutaj jedno. Chcesz wybrać? No, to wybieraj.
Lód.
Jedno jajko już znaleźliśmy. I tu wkładamy.
O, jaki market.
Widzisz, jakie fajne? I teraz idziemy dalej. I następne są tu.
Ale mi się podoba.
Tak, kura się boi. A tu zobacz, więcej jest. Tu są następne jajka. Mamy zielone arakuany meksykańskie.
Mogę ja też?
A sięgniesz? O, tu kura próbowała dziobać, widzisz? Już mało taką dziurkę robiła.
Mogę ja?
A nie wiem, czy sięgniesz, wejdziesz na to, nie wiem, czy to się nie połamie, próbuj. A tu ci coś ciekawego pokażę. Z tego roku kury zniosły takie malutkie. A sięgniesz tutaj? Dwa są. No. I tutaj ładuj. O, to pojedynczo lepiej. Będzie bezpiecznie. I drugie. Tylko o, tu kurka, widzisz, ubrudziła, bo jedno jajko rozbiła i brudne jest. I powinno być jeszcze jedno. Bo dzisiaj powinno być 10. O, patrz, rekord. Jest więcej.
A mogę ja włożyć?
Zobacz ile. Mamy jajek ile? I zobacz, też tej małej kurki, która w tym roku dopiero zaczęła znosić.
Rozbieramy więcej?
No za mało pudełko. Za małe pudełko wziąłem, zobacz. Mamy ile jajek tutaj jest?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
13 moim zdaniem.
A, 13.
<laughs> Bo dwa razy policzyłeś tamte. I idziemy do domu. Tak, kury się przestraszyły i dlatego tak hałasowały. A tu wieczorem kiedyś się samo zamykało, a teraz ja opuszczam klapkę i podnoszę. I wtedy lis nie przychodzi, nie atakuje kur.
A co bywały, tak?
No raz nam w tamtym roku 28 kur wymordował. Dokupywaliśmy nawet na rynku, bo tak to sami rozhodowujemy.
I <laughs> ten, co sprzedaje kury, to on mówi, to mój pracodawca, ten lis.
Czekaj, pójdziemy.
Trzymasz zapasy?
Tak, ta piwnica dalej jest właśnie w użyciu, bardzo fajna. Wersja to piwnicy jest, bo to jest ta z kamienia, sama pilnuje temperatury, ta piwnica bez prądu. Jest zawsze te 8 stopni lub niżej i się przechowuje.
Ale co tam, słoiki?
Nie, w tym momencie to ona jest praktycznie pusta, stare buraki.
Aha.
I ten, można nagrać najwyżej te takie zejście tutaj, bo fajnie wyszło. Kiedyś ostatnio jak byłeś, to chyba tam też schodziliśmy. Tu uwaga na głowę.
Ale te kamienie to już...
A to my układaliśmy z teściem, bo piwnica jest bardzo stara, tylko tyle, że nie było nadbudówki. Tylko ja się uparłem, żeby zrobić piwnicę z tym takim kamiennym sufitem, bo większość piwnic ma betonowe sufity, a dla mnie zależało, żeby był z kamienia. No niestety trzeba wybrać kamienie wtedy takie bardzo podłużne i 15 cm dziennie miałem szalunku ułożonego, który był wypełniony piaskiem, gazetami. Dzięki temu beton nie przepłynął na tą stronę. No. I tutaj w tej piwnicy jeszcze nic nie ma takiego. Mamy stare buraki, właśnie już pokwitły, trzeba będzie oddać dla kus już. Także tutaj w tym momencie szykujemy miejsce na zbiory w sierpniu.
Chłodno.
Ale chłodno jest, co nie? I bez prądu.
Ale rzadko się zdarza taki chłód, wiesz?
A ona jest przegrzana, bo mieliśmy kilka razy drzwi otwierane tak na dłużej, więc no ona zazwyczaj jest jeszcze chłodniejsza.
To nie wiem, może 4 stopnie?
8 gdzieś jest mniej więcej, 8 tutaj, no.
8?
A tu przy tej lampie robię zawsze takiego Einsteina, bo coraz więcej rzeźb jest przy ogrodzeniu, ale włosów na głowie mniej, niestety. <laughs> Ubywa tych włosów, szkoda, bo taki Einstein fajny. O, i ten właśnie sufit tutaj jest najważniejszy. O, kamieni sporo na to idzie. Ktoś jakby chciał taką zrobić, to niech się szykuje na duży zapas kamienia.
Stasiu, weź ty powiedz, co to jest.
To jest maszt <laughs> kratownicowy. Taka moja fantazja. Bardzo dużo było takiej zabawy papierkowej, żeby go postawić, bo wymurowanie tej podstawy i przywiezienie i z sąsiadem, traktorem, to my go w moment kładliśmy i stawialiśmy, a biurokracja no, była trochę taka do załatwienia i jest to maszt krótkofalarski. Plus od niedawna doszły kamery na górze. Są takie 4 kamery bolidowe. One patrzą ciągle w niebo i nagrywają tylko niebo.
Czekaj, masz kamerę, ale tam czerwona ta, to co to?
A to lampa, bo tutaj często lata helikopter wojskowy czy ratownictwo pogotowia, to jest ta lampa po to, żeby ostrzegała, że jest tutaj maszt. Nie muszę tego robić, ale ja lubię taką lampę mieć. I te kamery bolidowe wykrywają spadające meteoryty.
O.
I kilka sztuk już, które zostały odnalezione w Polsce, było nagranych. My mieliśmy nagrany jeden upadek przecież we wsi Knyszewicze spadły paczki na dom, zniszczyły dom, zrobiły dziurę i nasze kamery to zarejestrowały. Sąsiad ze mną ten huk, jak usłyszeliśmy, poszliśmy na łąkę szukać tego bolida, czyli tego meteorytu. Okazało się, że to nie bolid, tylko właśnie balon odpalony za wcześnie, nie zrzucił papierosów na łące, tylko spadły na dom. I to jest pierwszy przypadek zarejestrowany spadku papierosów. <laughs> Kontrabandy takiej właśnie.
Kontrabandy.
No, tylko no, chcieliśmy meteorytu. A wyszło tak. Miejscowości na internecie podawali wszyscy. Miał być taki niski słupek 1,50 m, ale jak każdy zaczął podawać swoją ulubioną miejscowość, to wyszło tego no 4 metry.
Stasiu, tu błąd się wkradł.
Który?
Palestyna nie jest 2500, to ona może 20 kilometrów jest od ciebie. <laughs>
A, tutaj mam oryginał z naszej wsi, tak. Zobacz, tutaj na bunkrze jest oryginał ze złomu, Palestyna 05.
O właśnie, o!
Zadzwonił do mnie kolega, że Stasiek jest, nie wiem czy widać, jak podniesiesz do góry trochę jeszcze, o, Palestyna. To było na złomie, 0,5, bo mamy Palestynę tutaj przecież obok. Będziesz pewnie obok jechał dzisiaj tam.
No właśnie, a ty tutaj napisałeś 2000.
2500, no.
Błąd, to musisz poprawić.
Tak, już parę uwag mam do słupa, także coś tam będziemy zmieniać.
A, parę uwag jest. Wyspy Wielkanocne. To twoje marzenie?
Tak, no tak jak to MOAI właśnie jest. No jest też Nowa Petropolis, przez kolegę koniecznie musiała się pojawić, jak to mówił. Tam jest nasza fabryka Ursusa przeniesiona częściowo i <laughs> musiałem to wstawić ze względu na ten ciągnik.
Słuchaj, Moskwa jest, a jest coś z Białorusi?
Z Białorusi Grodno jest na przykład.
Grodno.
No na wschód jakoś mało ludzi podawało te miejscowości, wszyscy w stronę tego zachodu i co ciekawe, prawie wszystko jest w linii jednej, takiej od Warszawy 3 stopnie w lewo, w prawo, ponieważ Knyszewicze są na tej linii takiego środka jakby Europy, Knyszewicze, Warszawa i dlatego najwięcej w tamtą stronę.
O, to mi się podoba.
Tak, tu będzie zdjęta właśnie siatka jeszcze, będą takie moai małe. I to podpowiedział mi właśnie ten kolega podróżnik, Marcin Obałek, żeby wstawić Knyszewicze z wysokością nad poziomem morza. Jako ten główny wychodzący z nazwy. Kuba się już nudzi, idziemy do kus chyba, co? Pauzujemy i idziemy.
No, ja nie spauzuję na razie, bo jeszcze pokażę piękne rzeczy, o.
Co, Kuba, ganiasz? Jakieś owady.
Jechałem do ciebie 20 parę dni i wiedziałem, że będzie fajnie.
Tu zawsze się coś dzieje, no.
Tu zawsze się coś dzieje, ludzie do mnie, tylko Staśka nie powiesz, nie pomiń.
No zresztą jak wchodziłeś do domu, to widziałeś, że byli goście, którzy wymienili poprzednich gości. Tutaj od rana dzisiaj u nas ciągle ktoś przyjeżdża, mamy taki dzień wolny pierwszy od dłuższego czasu i wszystkich zrzuciliśmy dzisiaj na wtorek. A ty dzisiaj przypadkiem właśnie trafiłeś idealnie w dzień gości, tak jakby. Jutro już będziemy mocno zajęci.
A w niedzielę robicie tak, że od razu więcej jedzenia, bo wiecie, że goście będą.
No tak można robić takie zapasy, bo rzeczywiście, przepraszam, jak się zacznie nasiadówka, to trzeba trochę właśnie ugościć.
A silnik?
A to jest ten agregat prądotwórczy, tu często brakuje prądu. To jest silnik firmy Peter.
który jest naszym takim zabezpieczeniem przy brakach prądu. Tu jest sam agregat, a tu jest silnik. On ma 90 koni, oddzielne pompy na każdym tłoku. Stara konstrukcja, łodzie podwodne w Anglii miały takie silniki. I taka ciekawostka, to wszystkim właśnie mówię, ten silnik miał być częściowo naprawiany, jak pracuje. Takie były wymogi w wojsku tym angielskim. Czyli część rzeczy można nie gasząc silnika wymienić. I to taka nasza wersja zabezpieczenia. Działa do dzisiaj, a jest moim rocznikiem, 78, także zaraz 50 lat. I dalej pracuje bez problemów. Nawet mógłbym uruchomić, ale trochę hałasu będzie. Wystartować go?
A wystartuj.
Bo to dosłownie procedura jest prosta.
Stasiu, bój to mój rocznik też, wiesz? <laughs>
A, no 7-8, no my zaraz 50 lat. Tutaj się tylko podpina akumulator, który...
Temu może my na podobnych falach nadajemy.
No.
Ciągnie swój do swego.
I na malutkim akumulatorze on jest w stanie ruszyć, pomimo tego, że nie był ładowany akumulator. Uwaga, będzie trochę głośno. Uruchamiam go z odpowietrznikiem, chociaż tak naprawdę można było go uruchomić bez odpowietrznika. I start, to jest tylko ten jeden przycisk, jak Porsche czy Ferrari ma, chyba, nie wiem, ale zaraz zobaczymy. A, przepraszam, za wcześnie zamknąłem. Jeszcze raz. O. Za wcześnie zamknąłem zawory. On normalnie to odpala tak jak tam za drugim razem. Także bardzo łatwa, szybka procedura. I pięknie. Do dziś zasilam go z baniaczka takiego oddzielnego, bo jak go kupiłem, to w środku było gniazdo z ptakami. <laughs> Więc nie używałem tego nigdy jako zbiornik na paliwo, bo tam były właśnie ptaki. Zakręciłem, zakręciłem. To co, Kuba, idziemy po kozy. Znaczy po kozy, idziemy do kóz, bo jeszcze za wcześnie, żeby je przyprowadzić.
Bo zganiacie, tak?
Tak, zganiamy na wieczór właśnie tutaj na miejsce, a tak to są na łące z dzikimi ziołami. Mają wtedy naprawdę bardzo smaczne mleko te kozy.
To może pozbieramy do wiaderka.
<laughs> Kozy mleko rano dają. Teraz też można by wydoić, ale ja doję wieczorem.
Piękne te Knyszewicze.
No zobaczymy, czy w tym roku będą do ciebie meczeć. Pół roku temu jak byłeś, to ciebie wołały te kozy.
Jak?
Meczały, no jak meczały? Ty nawet... O, są tam daleko, będą do nas biegły. Jak nas zobaczą, to będą biegły. Zobaczymy, jak szybko nas zauważą.
Idziemy po łące. O, widzisz, tam chodzą?
Nie widzę.
I obserwuj, kiedy nas zauważą. One są bardzo czujne, ale są, widzę, że skupione na jedzeniu. I chyba nam się uda blisko podejść. Bo zaraz powinny zacząć podnosić głowę. Jak chociaż jedna nas zauważy, to powinny zacząć biec.
Gdzie?
Pod tą dużą topolę.
Dlaczego?
Bo zawsze chcą się z człowiekiem przywitać. One u nas są przyzwyczajone, że zawsze coś im się przynosi. Zerwiemy tutaj dla nich wierzby, chodź ci dam. Pamiętasz, jak karmiłeś? Karmiłeś wierzbami.
Mogę ja wszystkie nakarmić?
Tylko pojedynczo dawaj. Tylko uważaj, bo pastuch jest podłączony, więc on kopie, co nie? Chyba że pójdziemy pod tamtą bramę, wiesz? Chodź pod tamtą bramę, to będzie niżej dla ciebie. Albo nawet wejdziemy do środka, ja cię przerzucę. Lubisz takie atrakcje w Polsce, co? W Danii nie ma kóz, co? Takich pod tym. O, tędy o, chodź. Opa. I teraz ja zawołam. Bo coś nas nie zauważyło. O, patrz jak głowy wszystkie do góry. I patrz jak biegną. Tylko daj, ja będę trzymał wysoko, a ty trzymaj jedną, to one od ciebie będą jeść. Tylko nie bój się. Stój i zaraz podejdą. Patrz jak biegną. Nie bój się, nie bój się, wytrzymaj. <laughs> I teraz to trzymaj.
Ej, no co ona okrada?
Zanim ja ci podam, to już je. Trzymaj. <laughs> Musisz sobie radzić.
O ludzie!
<laughs> Chodź tu, chodź tutaj, chodź tu, tu, tu. I stań tutaj. I teraz trzymaj.
No proszę.
<laughs> Ale atrakcje, co?
O, my God!
<laughs> Silne są, co? Ale zobacz, jak nie masz wierzby, to już do ciebie nie podchodzą. Już tylko się interesują tym, żeby wierzbę. No, o ta jest taka pieszczoch. Chodź pogłaszczesz po głowie. O. Ja przytrzymam, bo ona będzie zaraz się wierci. O, tu możesz pogłaskać, ona bardzo lubi tu. No, widzisz, już myśli tylko o jedzeniu. I ta jest jeszcze oswojona. O ta bardzo oswojona jest. Możesz pogłaskać.
O,
I ta jest oswojona. Prawie wszystkie mamy oswojone. O, ta jest słabo oswojona. Nazywa się tak jak moja żona Asia. I to też jest Asia. I ona tak jak głaszczysz, to zobacz, ucieka. Widzisz? Bo ona jest szefową. A to jest mama tej. I ona też lubi głaskanie. I zobacz tutaj, czy da się pogłaskać. Widzisz? O, chcę machnąć, bo ta podeszła za blisko.
ludzie.
One tak sobie mówią, odejdź, nie przeszkadzaj. A tu są dzieci jej, o tej. Zobacz, tu jest synek jej, krówka taka. O, spójrz tutaj na tego białego, czarnego. Widzisz? Możesz pogłaskać, spróbować. No. Widzisz, boi się maluch.
Dlaczego?
Bo mały jest. O, będą piły mleko. Zobacz, picie mleka.
Dlaczego się
Ale się dla mamy nie spodobało. Za gwałtownie chciały się napić mleka. I tak się napiły, że zobacz, na niego mleko aż poszło na jego ubranko. Widzisz te kropelki? To mleko. No. A to jest ciocia, która też je karmi. Ona uważa się też za mamę tych dwóch. O tu jest mleko. Tutaj. No, ja rano ją wydoję. Będzie... O, zobacz, teraz ta karmi. <laughs> To są dzieci, które mają dwie mamy. Tak sobie wymyśliła ta, że ona też jest mamą.
A to jest Asia, to...
O, rozpoznałeś dobrze. Asia jest z szerokimi rogami tamtymi właśnie biała. No, już za dużo. Też się zdenerwowała. A chodź tego, chodź tą pogłaszczysz. Zobacz, jakie fajne ma futerko. I lubi, o, teraz można nawet puścić, głaskać, zobacz, nie ucieka, bo ona lubi tak o po grzbiecie. Masaże ja dla niej robię takie czasami.
A tak.
A nie, próbuj, może się dla niej spodoba.